Cześć, z tej strony Żargon i dzisiaj sobie zagramy w S C P zero osiem siedem. Ostatnio graliśmy w ogóle wersję S C P zero osiem siedem B, a nie zwykłą, ponieważ zwykła chyba została usunięta czy coś takiego. Tak czy siak udało mi się znaleźć, e, na jakichś stronkach wersję z sam, bez tego B, B. No i sobie teraz pogramy, tak, tak jak pierwotnie chciałem zagrać. O kurde, już zamknęli nam ten wrota. Czekajcie, bo mam strasznie dużą czułość. Sobie zmniejszę. O. To jest najmniej jak mogę, niestety, więc trudno. No ale idziemy w dół. Mm, no to jest to, te samo założenie. Idziesz w dół i coś się będzie działo, co nie? Mm, już po części wiadomo, czego się sp-, spodziewać. Po ostatnim tym S C P zero osiem siedem, jeżeli dobrze teraz powiedziałem. No bo tam to była jakaś taka uśmiechnięta twarz i ten, a tutaj to co będzie? Może będzie to samo, bo jeżeli to jest ten sam S C P, no to powinno być podobnie. Chociaż teraz na przykład wiem więcej, bo o tamtym tunelach mam, mam mniej wiedziałem. A tutaj to na przykład wiem, że w pewnym momencie można usłyszeć płacz. No dobra, idziemy po prostu do przodu i zobaczymy, czy coś się wydarzy. Mm, idziemy w dół, idziemy w dół. Idziemy w dół. Mm, nie wiem, czy coś jeszcze powiedzieć. Dobra, miałem małe cięcie. E, idziemy z powrotem. O, w ogóle to jest szóste piętro. Fajnie, że tutaj lepiej pokazuje te piętra, bo tam to były, e, bodajże od lewej strony, jak się z-, zeszło. Jak naprawdę straciłem pojęcie, które to jest piętro, co nie? A tu piszę siódme i tu będzie teraz tak więcej pisać. Coś tu się jeszcze będzie przynajmniej działo. Mm. Szkoda, że nie można. A można chyba, widzicie, da się skakać. Kusi mnie wskoczyć tam na dół, szczerze, wiecie? Nie wiem, czy to coś da. Ale kusi, no. Na start odcinka, czemu nie? Zróbmy tak. A, tak nie można. Dobra, trudno. Za bardzo, yy, mamy gruby play, ten, ra-, jak to się mówi? Hitboxy, czy jak to się tam mówi. I się po prostu nie zmieścimy przez taką szparę. Trudno. Już mamy jedenaste piętro. W ogóle słyszę oddecha. Ja nie wiem, czy to są moje oddechy w grze, czy to są, że coś mnie goni.
Na razie, powiem tak, grę wam sobie trochę za bardzo cicho, bo tak to nie słyszę, nie, nie usłyszę jakichś takich bardzo pojedynczych rzeczy, zwłaszcza jak ja mówię. Musiałbym się skupić. Wsłuchać. Nie, na razie się nic nie dzieje. czternaste piętro. No, no zaraz coś się będzie musiało dziać. Prędzej czy później. Można kucać? Nie, można tylko skakać. Może to ile dobrze? Chociaż te skakanie to jest trochę nieklimatyczne, ci po-, nie wam powiem. No jestem ciekawy, co tutaj mnie przestraszy, w jaki sposób. Oj, o ty dziadu jeden, no właśnie. Yy, właśnie tego się spodziewałem. Chociaż nie, no, jakbym się spodziewał, to bym się nie przestraszył. Ale coś pomyślałem, że musi coś we mnie wpaść, co nie? Nie może być jednego odcinka z horrorków, gdzie nic we mnie nie le... Ty, no, panie, co ty robisz? Drugi raz? Ta sama sztuczka? Dobra, to ja się już będę spodziewał, co, co mi może zaraz znowu wyskoczyć. Tylko problem jest taki, że ta czułość jest strasznie duża i... Kurde, wy będziecie widzieli, jakbym się cykał, co nie? Jak się nie przestraszę, a tak naprawdę... No mówię, ta czułość jest taka duża po prostu. I będzie mi ruszało myszkę. Za każdym razem. dwadzieścia. dwudzieste piętro. Dalej nie słyszałem nic takiego dziwnego. Strasznie mi się wzrok przybliża, co nie? Widzi. No kurde, co za... No i nabieram się na to samo cały czas. No ale wolę takie jumpscary niż kurde, żebym umarł. Im dłuższy ten odcinek, tym lepiej. Kurde, jakiś wzrok mi się w ogóle przybliżył, co nie? O, chyba słyszałem jakiś dźwięk. Chyba takiego uderzenia w, w metal. Jestem pewien. No wzrok mi się przybliża coraz bardziej. Coraz bardziej mi się F O V zmniejsza. Nie mogę tego kontrolować. Idziemy w dół. Idziemy cały czas w dół. dwadzieścia pięć... Uuu, dwudzieste piąte piętro. Mm. Może w porównaniu do tego B, to może B jest y, randomowo zrobione. Bo mam wrażenie, że tutaj schodzę i ja już dawno powinno mnie coś zabić. Bo już w B to na sto procent by mnie coś zabiło. Albo sam bym się zabił, wpadając do dziury. No może to jest po prostu gra może fabularna jednak, a nie wy, wy, wygenerowana losowo. Kurde, jak my w dół idziemy cały czas, dwadzieścia osiem.
No coś się zaraz musi wydarzyć znowu. Nie może być tak cały czas cicho. Mm. Spodziewam się, że po prostu zaraz coś będzie. dwudzieste dziewiąte piętro. Coś na, coś po trzydziestym się musi wydarzyć, albo na trzydziestym. trzydzieste. No mamy trzydzieste piętro. Ja po prostu idę do przodu, się nie zatrzymuję, bo nie ma sensu się odwracać. Może coś się za mną pojawić, no ale... Mm, I wtedy się przestraszę, ale tak to... Liczę, że będzie jumpscare z przodu, że bardziej się zesram uciekając. trzydzieści dwa. Trzymamy się poręczy. Pff, ze strachu nas nie wyręczy. I tak. Nie, dobra, teraz... Teraz to ten... E, szczerze, tak lekko, lekko mi ten, jak to się mówi? Eee, przestraszyłem się, ale po prostu jakoś nie, nie miałem reakcji, żeby się ruszyć. Coś takiego. Aż tak. No jak się już czwa-, czwarty raz już mi chyba wyskakuje. trzydzieści pięć, ja, ja się bym się chciał jakiegoś innego jumpscare'a. Chociaż lepiej, żeby było tak jak teraz jest, bo może p-, przejdziemy nawet tą mapę. No ale to ja nie wiem, czy to w ogóle ma ending. O! O, widzieliście? Tepnęło mnie chyba. Mam wrażenie... No, tepnęło mnie do tego poziomu z... z główką. I nie można wrócić. Można wrócić, tylko że to jest takie trochę bez sensu. Jest tam dalej ta główka? Jest. A nie mogę po prostu iść w górę? Mieć go w dupie? Za przeproszeniem. Mm. Zrobimy to tak, co nie? Pójdziemy teraz w górę. Zobaczymy, czy on będzie dalej, dalej, dalej tam siedzieć, jak zaraz zejdziemy z powrotem. No bo i tak nie ma sensu coś w górę przez tyle pięter, bo się nic nie wydarzy. Zapewne. Ale chcę zobaczyć, czy on może teraz zniknie. Bo jak nie, to znaczy, że chyba tam trzeba po prostu obok niego przejść. Uwaga. Czy tam dalej stoi? Stoi, dobra, trzeba do, do tego zejść, niestety. Dzień dobry. Ale on śmiesznie wygląda, co nie? A, dobra. Ja myślałem, że to będzie coś straszniejszego. To tamten, ta zjawa, co tak... A to chyba był ten sam gościu, tylko że bez tej maski. No dobra, gra mi się wyłączyła. Mam nadzieję, że mi nic już na tym monitorze nie wyskoczy. Ale tak jak wtedy tam graliśmy w I C U, że mi odpaliło przeglądarkę i puszczało jakieś gify dziwne. Dobra, ale, e, możemy... Czekaj, w sumie można się upewnić. Można się upewnić.
Dobra, czyli, yy, cho- czyli ta gra nie, nie jest otwarta, skoro wrzuciłem ją do kosza i się nic nie wydarzyło. No chyba, że stworzyła jakiś inny plik na, na jakimś dziwnym tym, no ale wątpię. Dobra, na tym bym skończył odcinek, więc e, to było na tyle. Żegnam się z wami i do zobaczenia do kolejnego odcinka z jakiegoś horroru lub nie horroru. E, Zostawcie suba, lajka, dzwona i co? Siema! Pył!